Audycja zawiera lokowanie produktu.
Dzień dobry, w samo południe Maciej Dobrowolski, a ze mną Ewelina i Grzegorz Zduniuk, właściciele białostockiego Unlocked, czyli Escape Roomu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pierwszy raz w radiu?
Tak.
Bo widzę takie lekkie zaniepokojenie, taki szmerek między wami, takie troszeczkę drżenie głosu.
Dokładnie tak.
Dokładnie to, co pojawia się u was w Escape Roomie.
Dokładnie, można tak powiedzieć. Stresujemy się nieco, ale generalnie jest na luzie.
Zapomniałem zamknąć okna do studia, nie wiem, czy będzie nam to przeszkadzało, ale jak wygląda taki pokój Escape Roomu? Bo nasze studio to jest takie, jest nieduże, to w którym w tej chwili siedzimy, ma szybę, jak to w większości stacji radiowych, tam za szybą jest jeszcze druga konsola, tam jest osoba, jest ktoś, to jest wszystko wytłumione, jest taki lekki półmrok, bo taki jest nastrój i taki jest styl studia w stacjach radiowych generalnie. A jak wygląda taki przeciętny pokój w Escape Roomie?
Myślę, że najistotniejsze jest to, że każdy pokój jest jedną wielką tajemnicą. Dopóki nie wejdziemy do środka, nie wiemy, jak wygląda, więc każda przygoda jest czymś zupełnie nowym i zaskakującym.
I tak jest w każdym escape roomie?
Tak.
To jest największa magia escape roomu, żeby wejść do niego i zobaczyć, w jakim świecie człowiek wyląduje. Czy to będzie jakaś faraon, czy to będzie statek kosmiczny, a może znajdziemy się na dnie jakiegoś morza.
W takim razie mnie najbardziej spodobałoby się miejsce, w którym by rżnęli się, zabijali się, krew się lała, a ja bym nad tym wszystkim stanął i rozwiązał, kto zabił tę zagadkę.
Może aż takich atrakcji ciężko znaleźć w escape roomach, ale być może gdzieś za granicą są, ale
Dlaczego za granicą w naszej leśnej chacie?
fakt, tam jest na pewno element zabójstwa.
A to u was też się zabijają, tak? I są detektywi, którzy chodzą tak jak Sherlock Holmes i kombinują?
U nas gracze są detektywami, którzy muszą wcielić się właśnie w rolę tych detektywów, takich nieustraszonych, którzy muszą rozwikłać zagadkę tak naprawdę trzech zbrodni.
A skąd wy wiecie, jako osoby, które nad tym czuwają, albo ci, którzy są uczestnikami, że ta zagadka została rozwiązana? I jak to się odbywa? Jak technicznie jest to zorganizowane?
Tutaj właśnie wychodzi specyfika tego pokoju, tej leśnej chaty, że na końcu zadajemy graczom raport końcowy i przepytujemy ich, kto zabił, kto nie zabił, czy zgromadzili wszystkie dowody na poszczególne zbrodnie, czy wiedzą, co jeszcze się wydarzyło, a być może, czy na pewno są pewni tego, czy to się faktycznie tutaj to wydarzyło.
Ale myślę, że przede wszystkim chodzi o to, w każdym escape roomie tak to wygląda, że my widzimy przez kamery naszych graczy. Widzimy, na jakim etapie gry są, przede wszystkim po to, żebyśmy mogli im pomóc w momencie, kiedy tej pomocy potrzebują. Bo nasze pokoje nie są łatwe, czasami faktycznie są sytuacje, że musimy delikatnie pomóc. Mamy łącze przez krótkofalówki.
A co zrobicie wtedy, kiedy waszym zdaniem albo w obiektywny sposób ocenicie, że grupa, która była w escape roomie, nie odgadła?
Są różne możliwości. Kiedyś escape roomy starego typu działały w ten sposób, że po prostu po godzinie, po tym wyznaczonym czasie gra się kończyła. Mistrz gry wchodził do pokoju, przerywał grę, mówił, że no trudno, nie udało wam się, przykro mi. Teraz wygląda to na ogół trochę inaczej. Bardzo często mamy możliwość przedłużenia tej gry o parę minut lub po prostu trochę bardziej graczom pomagamy, żeby mogli tę misję ukończyć, bo jednak tą całą kwintesencją escape roomu jest zobaczenie tego, co jest na końcu.
Ale co, trzeba być ponadprzeciętnie inteligentnym, żeby taką zagadkę rozwikłać?
Nie. Tak naprawdę pokoje są różne, one mają różne stopnie trudności, różne fabuły. Myślę, że każdy naprawdę dopasuje coś dla siebie.
Mówimy dzisiaj o czymś, co powstało w Białymstoku ile? Około 4 lat temu, prawda?
Tak, za chwilę będzie 4 lata.
19 rok, październik, listopad.
W jaki sposób stwierdziliście, że w waszym życiu to, co będziecie robić, to będzie właśnie escape room?
Ta historia jest, trzeba sięgnąć jeszcze trochę wcześniej, bo tak naprawdę sprowadza się do momentu, kiedy my się poznaliśmy z moim już mężem, a poznaliśmy się przez aplikację randkową. Ja zobaczyłam tam zdjęcie, mój mąż właśnie wrzucił fotografię z escape roomu, więc patrząc na to zdjęcie uznałam, że skoro chodzi do escape roomu, to pewnie będzie bystrzak, więc warto dać szansę. I faktycznie spotkaliśmy się raz, drugi, trzeci i zostaliśmy parą i po mniej więcej pół roku chyba wyszłam z takim żartem właściwie i spytałam męża, czy myślał kiedyś może o tym, bo fajnie by było mieć swój escape room. Zająć się czymś takim, skoro my to lubimy, chodzimy czasami po pokojach zagadek, chciałabym mieć swój. Tylko nie sądziłam, że mąż weźmie to tak bardzo szybko na poważnie i w ciągu 2 miesięcy zorganizuje nam miejsce do wykonania.
Ale wie pani, pani Ewelino, równie dobrze teraz powinna pani iść za ciosem i powiedzieć, wiesz kochanie, to może kupiłbyś mi takie autko. Jak tak szybko podchwytuję, czy co nas?
Teraz ja już jestem nauczony doświadczeniem, żeby za dwa razy spytać.
Aha, okej.
A ja próbowałam, ale to już potem nigdy nie zadziałało. <laughs>
Ale jeżeli żona mówi, że chce kolejny pokój otworzyć, jak najbardziej wtedy się zgadzam.
A no właśnie, a propos tych pokoi. U was są akurat trzy. Każdy escape room w Polsce, o ile wiem, na pewno jesteście specjalistami w tej dziedzinie i nie jeden co najmniej wirtualnie oglądaliście escape room, składa się z więcej niż jednego pokoju. To zwykle takie, że jest ich 2, 3, 5 i więcej.
Jest różnie. Kiedyś standardem były pokoje jednopomieszczeniowe. Teraz jest bardzo różnie. Są nadal te, które faktycznie mają tylko jedno pomieszczenie. Byliśmy w pokojach, które miały, myślę, że 8 na pewno. Więc jest bardzo, bardzo różnie.
Są nawet escape roomy, które są stricte na dworzu, czyli mamy całe podwórko do zabawy, przychodzimy z budynku do budynku, więc naprawdę co firma to 1000 różnych pomysłów.
Ogranicza nas tylko wyobraźnia.
A takim waszym pewnie jeszcze niedoścignionym wzorem to jest jakiś escape room na świecie?
Na świecie Nie trzeba szukać, bo tak naprawdę jest taki w Polsce. To na pewno polecamy. Jest we Wrocławiu. To jest kompletnie pełna imersja. Kiedy człowiek do niego wchodzi, czuje się jak bohater filmu. Jest zabawa na takim poziomie, że zapominamy kompletnie o Bożym świecie, zaczynamy się przejmować tylko tym, co w tym pokoju nas spotyka i za każdym niemalże rogiem stawiamy sobie pytanie, czy to jeszcze jest zabawa?
Przyjedźmy z powrotem w takim razie z Wrocławia do Białegostoku. Pójdźmy sobie do Unlocked, którego podwoje wy otwieracie codziennie.
Tak.
Nie znudziło się wam?
Nie.
Nie. Z prostej przyczyny jest to nasza pasja. My sami tworzymy pokoje, ale też jeździmy po całej Polsce, żeby odwiedzać inne pokoje. Zatem jak to z pasją, ciężko, żeby się znudziła.
Ale, przepraszam, że ci przerwę, ale co jest u nas bardzo fajne, myślę, że to jest też charakterystyczne dla naszej branży, że my poznajemy niezwykle ciekawych ludzi. To są ludzie bardzo często totalnie zakręceni na punkcie escape roomów. Oni przyjeżdżają na przykład do nas z Łodzi, z Poznania się zdarzyło, że para specjalnie przyjechała na nasz pokój z Poznania. I czasami jak gra trwa półtora godziny, my potem kolejne tyle z tymi ludźmi rozmawiamy, wymieniamy się tymi doświadczeniami. To jest niesamowite, że są ludzie tak zakręceni na tym punkcie. Mieliśmy ekipy, które miały już po 500 pokoi na koncie.
No dobrze, ale jak wygląda taki przeciętny białostoczanin? Czy ci, którzy przychodzą do was, przechodząc przez drzwi, mieszczące się w Białymstoku, bo to koniecznie ludzie z Białego przecież są, czy to są, nie wiem, rodziny z dziećmi 4,5 roku, a tata ma 30 lat i szaleje? Czy są to na przykład studenci i grupa studentów? No bo nie wyobrażam sobie, żeby tę samą zagadkę mieli rozwiązać albo podejmowali się rozwiązać studenci, a taką samą tata z mamą i dwójka nieletnich.
Tutaj wydaje nam się, że właśnie każdy może związać tą zagadkę, bo są na tyle pomyślane, że zarówno młoda osoba, średnia, jak i starsza na to wpadnie. Jest system odpowiedniego podpowiadania do danej zagadki, ale generalnie escape roomy są dla wszystkich. I to jest na tyle fajnie pomyślane, że jeżeli w pokoju mamy ileś tam zagadek, część wpadnie szybciej dziecko, część wpadnie szybciej dorosły, a część nie wpadnie nikt i wtedy my musimy wkraczać z podpowiedzią, ale generalnie wszystko zależy od człowieka. On może być bardzo młody, może być w średnim wieku, a nawet starszy. U nas przekrój tak naprawdę to był od wieku, mówię, 10 lat do najstarszej osoby chyba mieliśmy około 70 lat.
Ale ci najmłodsi muszą wejść pod opiekę osoby dorosłej.
Dokładnie.
Zdecydowanie tak. Z tego względu, że tak jak właśnie mówiliśmy, zagadki są dość wymagające. One są jednak dla dorosłych, więc dziecko samo nie będzie w stanie sobie z nimi poradzić. Więc osoba dorosła jest konieczna.
Macie 3 pokoje w waszym escape roomie białostockim. Opowiedzcie trochę o nich.
Nasz pierwszy pokój, Przygody Pirata Joe, adresowany jest raczej do graczy właśnie początkujących. Nie jest on łatwym pokojem, ani pokojem dla dzieci, jak się niektórym czasem wydaje, ale jest dobrym wprowadzeniem do świata escape roomów. On tak dość delikatnie pokaże, na czym to wszystko polega. Więc zawsze tych, którzy pierwszy raz chcą skorzystać z takiej rozrywki, zapraszamy właśnie do przygód Pirata Joe. Magia i Miecz jest pokojem już znacznie trudniejszym, więc dla graczy bardziej zaawansowanych.
Czy to są te czasy króla Artura?
Tak, to jest Król Artur, Excalibur, Rycerze Okrągłego Stołu.
Ewelina Zduniuk i Grzegorz Zduniuk są dzisiaj Państwa gośćmi w programie W Samo Południe na antenie Radia Jard. Moi goście są właścicielami białostockiego escape roomu Unlocked. Jak przetłumaczyć nazwę Unlocked?
Różnie można tłumaczyć, ale generalnie jako otwarcie. Bardziej otwarcie. Nazwę wymyśliła moja cudowna żona, więc może niech ona wyjaśni, dlaczego taka to właśnie nazwa.
O, to już to elegancko.
Okej, teraz bardzo ładnie to zrobiłeś. Powiem szczerze, my wymyślaliśmy nazwę mniej więcej na tydzień przed otwarciem. Nazwę firmy, nazwę pokoju, nazwę wszystkiego wymyślaliśmy bardzo, bardzo szybko. To było słowo, które po pierwsze w jakiś sposób kojarzy się z escape roomem, no a po prostu podobało nam się.
Było krótkie i treściwe.
Tak.
Postanowiliście po ukończeniu szkół zostać w Białymstoku, nie ciągnęło was do wielkiego świata?
Białystok jest wielkim światem.
Dokładnie, Białystok jest...
Największym, który moglibyśmy znieść. <laughs>
Wielokrotnie bywaliśmy w różnych miastach w Polsce. Białystok wydaje się najlepszym, największym miastem.
Czy sądzicie, że ten escape room to będzie takie wasze aż pogrobową, że się tak wyrażę, deskę, że to będzie tak funkcjonowało, tak się zmieniało, dostosowywało się do współczesnych realiów i wymogów ludzi, którzy przychodzą, że dacie radę?
Trudno powiedzieć tak naprawdę, bo ta branża jest bardzo, bardzo dynamiczną branżą. Tu się wszystko szybko zmienia. Gdyby, nie wiem, 5 lat temu ktoś nam powiedział, że będziemy mieli escape room, pewnie byśmy go wyśmiali. Więc my jesteśmy otwarci na wszystko, nie wiemy, co przyniesie przyszłość, ale chcielibyśmy jeszcze, żeby escape room był z nami. Na ten moment sprawia nam to dużo frajdy.
Z założenia mamy plan taki, żeby faktycznie robić escape roomy cały czas, niekoniecznie nawet fizycznie w lokalu, ale czy chociażby przez strony internetowe, czy coś pokroju gry planszowej, żeby stworzyć cały świat naszego właśnie Unlocked.
A czy zdarzają się takie kozaki, których wy rozpoznajecie, no bo witacie i żegnacie waszych uczestników, którzy na przykład są takim ogniwem głównym danej grupy i wy wiecie, że ten czy ta koleś czy kolesiuwa przychodzą po raz enty i szpanują przed tymi, którzy przychodzą po raz pierwszy, bo oni już wiedzą, jak tę zagadkę rozwiązać?
Może tego typu szpan raczej zdarza się rzadko, to są raczej postawy na zasadzie ja już byłam, ja już wiem, ja wam pokażę, ja was to wprowadzę. Ale to jest takie bardziej zajaranie tematem, że ja już to widziałam, ja już trochę wiem i ja wam tu pomogę w razie co. Więc to jest pozytywne raczej.
Często zdarza się właśnie, że przychodzi jakaś para po prostu młoda do jednego pokoju. Tak bardzo im się spodoba zabawa, że potem zabierają albo swoich rodziców, albo swoich dzieci. Więc jest to naprawdę szeroki przekrój. Grunt, żeby złapać bakcyla, gdzie my zawsze na rozmowie na końcu życzymy wszystkim, żeby złapali bakcyla escape roomowego, bo to jest mega pasja, mega hobby i gwarantujemy, że jak się wkręcą, to co zawsze powtarzam, będziecie jechać nad morze, okej, morze morzem, ale gdzie są jeszcze escape roomy? Jedziemy w góry, dobra, góry górami, gdzie jeszcze możemy zobaczyć escape roomy, a finalnie, czego wam życzymy, żebyście jechali specjalnie na escape roomy, a przy okazji widzieli inne atrakcje.
Pani Ewelino, czy to jest tak, jeśli mogę zadać takie pytanie wkraczające nieco w wasze życie prywatne, że jak jedziecie właśnie gdzieś na jakieś morze, czy w jakieś tam góry, to ten oto siedzący tutaj współmałżonek Grzegorz mówi, nie, dzisiaj na rysy nie pójdziemy, ale pójdziemy do escape roomu na lewo od Krupówek.
Może aż tak źle nie jest, bo jeśli mamy jakiś konkretny cel i dokądś faktycznie jedziemy po coś, no to jest na pierwszym miejscu, ale my często urządzamy sobie takie typowo escape roomowe wycieczki. Na przykład teraz będziemy jesienią we Wrocławiu na 3 dni na koncert, a przy okazji właśnie pewnie zrobimy około 8-10 escape roomów w międzyczasie. Więc takie tripy nam się bardzo często zdarzają.
To wygląda tak, że jedziemy z planem 6, a kończymy na 10. Niestety to wciąga.
Plan 6 to już jest bardzo ambitne. Ja byłbym absolutnie wyzuty intelektualnie.
To kwestia wprawy.
Kwestia wprawy. Faktycznie zdarzały nam się ekipy, które mówiły, że potrafiły robić 11 escape roomów jednego dnia. Gdzie przypominam, jeden escape room to jest z założenia godzina zabawy, ewentualnie dłużej.
Fanatycy.
Fanatycy nad ciężko, już nad chyba grubsze słowo, oni mówili, że wracając samochodem nie rozmawiali z sobą. Już byli na tyle zmęczeni, żeby już...
No ale dla nas to też jest postawa jednak dość hardkorowa. My czegoś takiego nie preferujemy. Jednak wolimy, żeby to się odbywało z jakąś sensowną przerwą, żebyśmy się mogli tym nacieszyć i sobie o tym pogadać.
Czy Białystok już trochę dorósł do tego typu rozrywki, waszym zdaniem?
Zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak, mamy dużo studentów, dużo młodzieży, ale też rodziny, jako tak jak widzimy, często do nas wracają. To nie jest tak, że przychodzi rodzina i pokręci nosem, że chyba nie dla nas, tylko na początku mogą tak myśleć. Po przejściu escape roomu widzą, to jest kapitalna rozrywka, za tydzień przychodzimy do was do kolejnego pokoju.
Do drugiego.
Ale to też jest znamienne, że wcześniej mieliśmy bardzo dużo ekip, które przychodziły pierwszy raz do escape roomu, a teraz coraz więcej pojawia się u nas ekip, które my już byliśmy w kilku, w kilkunastu pokojach, więc faktycznie widzimy, że oni łapią tego bakcyla, gdzieś sobie jeżdżą po innych też miastach, wracają do nas, więc rozwija się.
To ja wam życzę, żeby się wasze marzenia spełniały, żebyście zrobili sobie taki escape room jak ten we Wrocławiu, o którym wspominaliście.
I tak jak ja dodałem do tych wspomnień, tylko proszę o potwierdzenie, czy tam jest tak rzeczywiście, że jak się wchodzi do pokoju, gdzie popełniono morderstwo, to jest ten zapach śmierci się unosi, a w pokoju, w którym jest na przykład, nie wiem, średniowiecze, to jest lekki zapach dymu i tak dalej, i tak dalej, coś takiego. Tak, to tak wygląda?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Zdarzają się takie sytuacje.
Zdarzają się.
To tego wam życzę, tu w Białymstoku.
Bardzo dziękujemy.
W Unlocked, w waszym escape roomie, który jest tak troszeczkę waszym spełnieniem, no trochę, jakby nie patrzeć, prawda?
Jak najbardziej. Jest nasze, mówię, to jest i pasja, i hobby. Ciężko marzyć i myśleć o czymś więcej.
No to Ewelina Zduniuk była dzisiaj u Państwa, drodzy Państwo, i Grzegorz Zduniuk. To teraz pobawmy się w Escape Room i powiedzcie mi, drodzy słuchacze, kto siedzi po mojej lewej stronie, a kto po prawej stronie. Ha, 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 błyskotliwie zakończyłem naszą rozmowę. <laughs> Wielkie dzięki. Właściciele białostockiego Escape Roomu Unlocked dzisiaj byli u Państwa. Kłaniam się nisko.
Dziękuję.
Audycja zawierała loko.